Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. W drugim odcinku z więźby dachowej domu 120 metrów. Zanim zacząłem nagrywać, to skończyliśmy docinać krokwy, więc teraz kwestia wrzucić do góry i wszystko podokręcać. No i jak wszystko pójdzie dobrze, bo tak się łatwo mówi, no to dzisiaj może będziemy docinać i montować deskę podrynnową. Ale zobaczymy. Na razie musimy zanieść to wszystko do góry, tam poskręcać, posprawdzać, a jest tego, jak sami widzicie, niemało. Więc łapka w górę i subskrypcja dla zachęty, a my bierzemy się za skręcanie tego. Mamy wieźbę po części. Na razie mamy krokwy pomontowane, podokręcane, poustawione odległości, zakotwiczone, więc już nie powinno się tam nic stać. Powiem Wam, że dach konkretny, bo jest 77 tu centymetrów między nimi, więc naprawdę jest bardzo gęsto. Jest tutaj przede wszystkim 8 na 18 krokwa, nie przeważnie jak się robi 7 na 14, tylko 8 na 18. Do tego jętki będą tak samo 8 na 18. Na każdą sztukę, na każdą parę dokładnie będą, więc naprawdę będzie gęsto. Dach konkretny, muszę przyznać. Ręce bolą, plecy bolą, ale jest zrobione. Tutaj macie belki stropowe, które są na razie położone w taki sposób na leżąco, żeby nam się dobrze chodziło u góry. No bo jak staną tak, no to wiecie, to macie tylko 8 cm na stopę. Natomiast no tutaj mamy 18, więc jest wygodniej, ale za chwilę będziemy to ustawiać i chyba tyle. Powiem Wam, że wynik dobry, bo jesteśmy dopiero chyba trzecią godzinę dzisiaj i udało nam się to wszystko złożyć do kupy. Udało nam się to przede wszystkim poogarniać w taki sposób, że teraz tak naprawdę tylko odcinamy tam nadmiar, przebijamy deskę i możemy łacić. Oczywiście jeszcze musimy się wychylić i tam jedną parę krokiew na zewnątrz zamontować, ale to już jest tak naprawdę szczegół. No i tutaj odbiliśmy trochę tych stempli, więc już widać tą powierzchnię. Widać tego słupa. No i tutaj widać. Więc nabiera wyglądu, mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi się mega podoba. Przede wszystkim dom typowo parterowy, zero poddaszy, zero strychów, zero jakichś schodów, tylko będzie tutaj jakiś wyłaz. Według mnie idealna sprawa dla rodziny 2 plus 2, bo tutaj będą 4 pokoje. Tutaj 2 pokoje, tutaj sypialnia dla rodziców, tutaj też ma być pokój, pralnia, kotłownia i łazienka. Tutaj mają być 3 pomieszczenia, a tu wielki salon z kuchnią. Zresztą nawet widzicie chyba po oknach, że tutaj ma być takie miejsce na siedzenie, tu ma być stół, tutaj ma być ścianka, która będzie grodziła, tu ma być jakiś telewizor wiszący, no ma być fajnie, na pewno będzie tutaj fajnie wykończone. Dobra, idziemy na dalszą pracę, bo musimy to pomontować, to pomontować. Jak to skończymy, to Wam pokażę, jak wyszło, to sobie ocenicie.
Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, to zapraszam na stronę dom25tys.pl. Oczywiście nie jest to cena, bo każdy się sugeruje tym, a to jest nazwa z 18 roku, czyli sprzed 4 lat, kiedy pierwszy dom wybudowałem i wyszło 24 850 zł, ale za 35, a nie za 120 metrów. Natomiast no tutaj jest już metraż konkretny, no i konkretne ceny też wchodzą w grę. Nie jak wcześniej. Zresztą teraz co jest tanio, zacznijmy od tego. Już chyba nie ma nic taniego. Teraz to trzeba liczyć już w konkretnej ilości. W milionach, jak to niektórzy mówią, niedługo będzie. Gotowe. Powiem wam, że moje plecy poczuły i chyba nie tylko moje. Udźwigaliśmy się dobrze. Zamontowaliśmy jętki. Zamontowaliśmy belki stropowe, tak jak powinny być. O czym wspominałem wcześniej, czyli one sobie będą tutaj przechodzić, tu jest izolacja i one są po prostu sparte na tym podciągu i tutaj ma być strych. Nie da się tu niestety pokoju zrobić dla tych, co chcieliby tutaj zrobić w przyszłości pokój, bo jest tutaj bardzo nisko. Czołem na pewno więtki zahaczycie, bo niejednokrotnie nam się udało, ale na szczęście nikomu nic się nie stało, więc tutaj raczej tylko ma być graciarnia bądź ewentualnie miejsce na izolację czy na jakąś rekuperację, bo jak widzicie nie ma tutaj żadnego komina, jest tylko paczka styropianu. Osoby, co znają historię z paczką styropianu, no to wiedzą, o co chodzi. Osoby, co nie wiedzą, no to mogą się zastanowić, po co jest paczka styropianu potrzebna na budowie. Więc tu jest to wszystko porobione i tu jest właśnie miejsce na różne takie rzeczy. Ja osobiście, jeżeli bym taki dom budował, to tutaj bym sobie zainstalował właśnie wszystkie potrzebne rzeczy do obsługi domu, czyli rekuperację, ewentualnie klimatyzatory, które by wdmuchiwały mi zimne powietrze do każdego pomieszczenia od góry, no bo jest właśnie na to miejsce. No i przede wszystkim dużo izolacji. Dużo izolacji, czyli wełny bądź piany, bo jest na to naprawdę dużo miejsca. Więc tak to wyszło. Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam, bo jesteśmy mega zmęczeni. Poza tym już się robi ciemno, chłopaki tam już sprzątają. Ja też idę do domu rodzinę zobaczyć, bo wiecie, jak to jest. Można pracować, ale roboty fizycznej nigdy się nie przerobi. A jutro też jest dzień, więc jesteśmy drugi dzień w pracy. No i takie efekty są, jakie widzicie. Jutro w planach oczywiście deska czołowa i zaczynamy lecieć już z łaceniem. Mamy nadzieję, że się uda, bo Wszystkich Świętych jest za pasem, więc taki dosyć dłuższy weekend. Natomiast jeżeli przekątne się zgadzają, bo przyznam się szczerze, nie sprawdzaliśmy, bo dopiero schodzimy, jutro będziemy sprawdzać, no to przybijamy deskę i lecimy do góry, więc taki dach, no dosyć spory, bo budynek jest 120-metrowy, to możecie sobie obliczyć, ile metrów kwadratowych ma dach. Dwie osoby, tyle zrobione, trzy osoby, przepraszam, tyle zrobione. Jutro już jesteśmy we dwoje, więc łacenie, no to tutaj kwestia tego, jak to będzie szło. Oczywiście odległości 35, ponieważ będzie blachodachówka jak na tym garażu, czyli tym tutaj. Więc ta sama blacha, więc po 35. Obróbki.
I w sumie tyle. Gąsiora zakładamy i gotowy. My oddajemy inwestorowi, natomiast dostaliśmy informację, że mamy jeszcze zrobić elewację z zewnątrz, tak jak zrobiliśmy w garażu, czyli styropian, klej, siatka, klej, zaciągnąć ładnie, zostawić, niech sobie stoi. I dostaliśmy informację, że mamy jeszcze wykonać działówki tutaj. Tutaj. Więc prawdopodobnie jeszcze nas zobaczycie tutaj niejednokrotnie, bo mamy to zrobić. I jeszcze dostaliśmy taką ciekawą informację, że dwa okna są do zamurowania, bo inwestor stwierdził, że jednak nie potrzebuje tyle okien. Więc ciekawy jestem, jaka wycena wyszła, że dwa okna są do zamurowania. Czy to chodzi o kwestię właśnie związaną z ceną, czy po prostu zmienił zdanie i nie chce tam mieć okna, albo chce mieć mniejsze. Więc będziemy się widzieć z inwestorem, to będziemy się dopytywać, a wy będziecie widzieć. Więc łapka w górę i subskrypcja. Na razie, cześć.